Witajcie, widzowie, tu Crash, a dzisiaj między innymi spróbuję wbić Rico na Max Tiera, brakuje mi tylko 25 pucharków. <clears throat> Niestety nie mam hiperki, ale mam z kolei na przykład Star Power odwrót robota, oczywiście mam dwa Star Powera, ale proponuję ten odwrót robota. Tu mam wyrzutnię piłek. Tak, dobra, gramy w tercetach. Jedną rundę sobie już zagrałem nim i zdobyłem Star Dropa. Teraz będziemy mieć sushi, więc poluję na 8, chociaż na 4 by było dobrze, bo wtedy szansa na event. Ale wszystko się okaże, no nie? Pound. Pyk. Dobra, teraz zamawiamy następne skrzynki. Nie, się tak ujawniłem, że nie wiem, obaj członkowie są dead, no nie? Świetnie. Ale ma farta, żebym się tak obrócił trochę, jakby celowałem w niego, trafiało gdzie indziej. Wiecie, że on tu idzie? Leon?
Don't make me get Nita.
Tam siedzi. Myślałem, że na niewidce podchodzi. Dobrze, Rubik, Rubik, Rubik. Oni mają być dead. Nie, zabili. Się dziwię, że to nie wiem, że ja się dziwię, że żyje. Przeżyjesz to na luzie. Nie przeżyjesz, przegramy, tak? Teraz spróbujemy za Demetera. Albo spróbuję Soluwa. Spróbujmy soluwa. A w ogóle napiszcie też w komentarzach, czy jak teraz oglądacie, ile macie otwartych sushi. Z ciekawości bym chciał wiedzieć. Ja mam chyba około 27. Nie. Gram solo, bo nie mam nikogo do grania, no nie? Bo ja teoretycznie jestem trochę chory i nie poszedłem do szkoły. Dobra, utrzymałem.
No, tu będę siedział teoretycznie. Będzie mi przeciwnik, po prostu wyjdę z kampy. To też jest trochę taki kampienie, ale też taki taktyka, żeby jednak mieć te puchy. Dobra, mieć trochę tych pucharków. Dobra, przyszłem sobie tutaj. Tu do czwartego miejsca, bo na czwartym miejscu dostajesz sushi też i inne takie rzeczy. Tam jest Piper, hello. Siema. <clears throat> Czyli teraz jak już zginę, no to i tak dostanę. Chociaż tyle. Nie, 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 nie. Tak nie miało wyglądać. Tak nie ma wyglądać. Dobra, i tak mamy plus 4 pucharki, mamy sushi. Tak, dobra. Raz, dwa, trzy. Dobra, jest też wasabi, ale no jednak sushi, no. Super ostre. Do Penny. Dwa działa, dobra. Tak, czekajcie, teraz jeszcze spróbuję zadymkę. Zobaczymy, jak na tym trybie pójdzie. Przeciwnicy są dobrzy i źli. Nie to objaśnić. No nie. No ale co ten Fang robił? Nie, to jest Meg. No i tak nie. No mnie dwa razy na dzień. Dobra. No, nie umie się zaatakować po prostu. Dobra, chociaż mnie strzeli. Dobra, teraz pyk. Trochę ładowałem ledwo co, ale niech to będzie. Pyk. No, jak to możliwe? Dawaj, strzel gola, Mortis, dawaj, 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 dawaj. No, nie strzeli. On gdzieś tam albo siedzi w krzakach, albo nie wiem. Już tak myślę, żyje i nic nie robi. Jakbym teraz miał uciekać, tak wjechał. O, jest. Daj. Jo.
Dobra. Pierwsza rundka. Znaczy no, wygrana na zadymę, bo ogólnie to mam już kilka rundek zagranych. Dobra. U mnie ja mniej więcej między innymi 28 sushi otwartych, bo teraz otwierałem jeszcze jedno. No to tu mam wasabi, no to ale nie otwartałem tylko do dwóch. Tak, tu mam do Penny super ostre, chciałbym mega do Hanka, ale też chciałbym tam innych. Ale do Penny, no dobrze. Bo jednak jak da te dwa działka, no to też dwa razy wali. Pomyślcie sobie, że macie hiperkę, no to cztery bomby, no nie? No to rany. No to są kubka. Nie? To jest ten... Nie, to nie jest ten sam mapa, nie? Ej, nie wiem, bo przecież też mam takiego skina, to jest nie? Maldini, ja wiem, że ty tu jesteś, ja cię widzę, jak ja chłopie czekam, aż się odrodzę. Nie martw się, Maldini, ja nie jestem. Nie. Nie. Ale no, raz. Zabili się w tym samym czasie. Nie odrodzisz się. Odrodzisz się. Dawaj, jeden i drugi. Dawaj, dawaj, dawaj. No. Rany. No, tik na taką mapę z jednej strony jest dobry, a z drugiej strony jak ci podchodzą pod bramkę, no to nie wiem, co ty możesz zrobić. Nie wiem, chciałem jej podać, ale nie udało się. Dobra, przegrana. Ja bym sobie innego skina zrobił.
I'm so shiny
A tego niech sobie będzie ten. Oczywiście patrzcie, dołączacie do klubu. Jakbyście nie mogli dołączyć, to również możecie mnie dodać do znajomych. Moje ID to jest LetsGet35, tutaj właśnie wam pokazuję. Jak nie, to też macie ten QR kod. Teraz wam zrobię, a zróbcie sobie screenshota, czy co tam chcecie. Zrzut ekranu. Zeskanujcie sobie go na innym, z innego telefonu. Jak chcecie. I to wszystko jedno. Chcecie dołączyć do klubu, no to dołączajcie. Jak nie chcecie, to nie musicie. Oczywiście was nie zmuszam.
Psychik jak Shark 2.0. Psychik na pewno nie jest to prawdziwy, tu w mojej drużynie też to nie jest prawdziwy, chociaż ma hiperkę. Ale oczywiście to jest plus. No oczywiście więcej zrobię. Nie, ale ten Tudik się nawet nie rusza, no. Weź się ruszaj.
Teamwork for the win. You lose, I win. You sadness.
Pyk. Daj, ładuj, ładuj się na niego, ładuj się na niego. Ładuj się na nie. Aha, dalej się nie rusza. O rany. Zmartwychwstał normalnie.
Why did you do that? I will be back.
Ej, ładujesz, ładujesz, wchodzisz i ładujesz. Jak ty Dobra, brawo.
I do not come in peace.
Dobra.
Sadness.
Ale zrobisz to, brawo. Teraz zrobisz hiperką, no to szczelicie, jak nie szczelicie, to ja nie wiem, kim wy jesteście, no nie?
I do not come in peace.
Szczelicie. Ja nie wiem. Dobra, brawo, już nie miałem mówić, że nie wiem, kim jesteście. Dobra. To jest. Star Drop? Jest.
Rare.
Rzadki. Dziennik bitew. Ten Tudix miał 34 tysiące. Ten tyle i teraz to jest 27 koła, 23 koła i 16 koła.
Do not run away.
Ja bym chciał szczerze mieć tamtego Rico, no nie? Dobra, gramy.
Let's go.
Dobra, nic nie dostał. Tamten się nie rusza, to go właśnie od razu atakuję.
Ow, ow, ow.
No, chodź tu. No, zbambiaj ode mnie, ty. Dawaj, dawaj, dawaj. Chodź tam. Brawo.
I do not come in peace. Why did you do that?
Ja mogę zadać, ale ten Frank niech chociaż idzie. On nie szczeli, bo go zabiją. No właśnie.
I do not come in peace. That was painful. Game over. Go team. That was painful.
Nie, już prawie. Dobra. I tak mam ulta. Pał. Leciał. Brawo, ten Kenji mega wkurza, ale trudno, nic się tutaj nie da zrobić, no nie. Brawo. Lil wbił. Oni już mają całą bramkę rozwaloną, my ledwo co. Znaczy, ja. Ale dobra, niech sobie będzie.
You have sadness.
No i... Ale to Dynamike nic nie umie robić, no nie?
Danger.
Ja bym bardziej nie trafił.
You help me. I will be back.
No i lecisz. Brawo. Jest. Dobra. Mamy to, widzowie. Jeszcze trzeci level. Teraz mamy +1. Nie gadaj.
Do not run away.
Nie. Będzie mi brakowało jednego jeszcze. No chyba, ej no chyba, że Neon z nich będzie. Ale tu mało prawdopodobne, żeby pod koniec ostatniej rundy miał. Dobra, teammateci. Dobra, ten STKH już widać, że jest chyba dobry. Nie.
Ow, ow, ow.
Hał. Pyk. Pię.
Playtime is over.
Oj, brawo, pierwszy gol. Jeszcze drugi gol wleci. Pał.
Why did you do that?
Nie, nie trafiłem nawet.
That was painful. Game over.
Mogę tam wlecieć trochę ta Jackie i podrasować ich swoim ulcikiem, wiertarką, ściągarką, ale dobra.
Why do this be amazing? Domination mode engaged. That was
Na razie idzie dobrze. To Pier za dużo nie robi to Peru, ale gra niech se gra. Jackie tak już ma hiperkę, ma 10 koła HP, ma futa, więc już może odpalać właśnie dobrze. Aha. Ej, dobrze, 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 dobrze.
You have been eliminated.
Czekaj, podaj mi. No dobra, wywalaj to dobrze. Tak też może być. Nie wiedziałem, że on ma hiperkę akurat, ale ja tam będę siedział tam na dole.
Let's go. Why did you do that?
No jest. Już myślałem, że tego nie złapię i będą mi teammate'y łapki w górę dawać.
I love
W dół znaczy łapki w górę. I strzelam, nie. Dobra.
Unleash your
Dobra. Dobra. Dobra, jest wynik 5, 4, 3. I teraz tak. Nędznika nie będzie, więc muszę jeszcze wygrać jedną rundę. Teraz w ogóle mamy sushi. No widać, mamy sushi. Raz, dwa, cztery. No rany, i to sushi takie pi razy drzwi, no nie? Takie byle jakie. A mamy jeden pucharek, żeby mieć tego max tiera, więc wbijamy, będę miał wtedy 1009 pucharków. No, Queen, Solina.
I do not come in peace.
Dobra, może jakoś pójdzie może. No dobra.
You hurt me.
Ten Kar trochę wkurza, czy kto to jest? No Kar. Dobra, dobra. Tym.
Game over.
No i nie, co ona zrobiła? Ale w sumie nie wiedziała, że też ma piłkę, no nie, więc to też nie jest jej wina.
Child engage. You hurt me.
Pyk. Nie, ale ta końcówka mnie tego młota, tego haka, czy on tam rzucam, mnie dotknęła, no nie.
Do not run away.
No dobra, wychodzimy. Brawo. Dobra, jest pierwszy gol. Oni też mają jednego gola, więc musimy jeszcze im dobić tego jednego gola.
I'm a cool cat.
Jak dobijemy, to będzie elegancko.
Aha, jeszcze miał przez chwilę tą oponkę. Myślałem, że mu się kurwa. Dobra, to dead. Dawaj, dawaj, wlatuj tam. Ona nie strzeli sama. Oczywiście też oglądając to możecie mi dać wyzwanie, kogo następnego wbić na max tiera. Ja naprawdę wbiję każdego, może być to Tick, może być to Rosa, może być to Hardy. A ja się go postaram wbić na max tiera. Wybierzcie, kogo chcecie, naprawdę. Nie żartuję. Dobra, 25 sekund.
Why did you do that?
O. No, na szczęście teraz odpalił, to nie później. Wiadomo, też najlepiej było, jakby odpalił, a ktoś go zabił, ale... No i strzelaj. No jest, jest. Dobra, mamy max tiera. Jest. Ameryka na 1009 pucharków. 1010 nawet. Więc jest elegancko. Elegancja Francja. Dobra, wychodzimy do lobby. Mamy plus 10, plus 11 pucharków, 10 do skrzynki. Dobra, więc tak. Jest. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 max tierów. Teraz piszcie kogo. Ja wam teraz pokażę szybko skrótem, kogo nie mam na max tierze, których mam, na jakiej mocy czy coś. Tu wam pokazuję. Wybierzcie sobie, kogo chcecie. Proszę. Chcę wam pokażę, bo na przykład wybierzecie jakiegoś zadymiarza, którego nie mam, bo ja nie mam Chestera i Jae Younga. No nie. To macie pana Pesa, Macy, Angelo, Tara, Bell, Carl, Nani, Ash, Byron, Buster, Bonnie, Miko, Melody, Berry, Kiełek, Jean, Janet, Pearl, Lali, Lovely, Evie, Gus, Artie, Lily, Kenji, Sandy, Draco, Clancy, Chuck, Meg, Ollie, Charlie, Moe, Mipli, Crook, Shade, Squeak, Grey, Willow, Finks, Juju, Otis, Lumi i Amber. Brakuje mi tylko dwóch. Na razie tego odblokowuję.
Watch me as I move in a direction.
Po prostu myślę, że może w końcu z każdego przyłączam Maxonowi.
Come into my fiery heart.
Po prostu go mieć szybciej, a później tych z górki już lecieć.
Teamwork makes the dream work.
Więc tak, dziękuję za oglądanie. Na dziś to było tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Elo!